Majewski Pobudzik w Radiu Eska.
Cześć, cześć Paulo, witamy cię serdecznie.
Cześć. Cześć, cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, my tu mamy napisane, że ty jesteś niesamowitą jajcarą. To co ty tylko cześć mówisz? Musisz tutaj wykazać się spontanem na antenie Radia Eska.
Cześć towarzysze, powinnaś powiedzieć.
Chociażby.
Cześć towarzysze.
No, czołem towarzyszko Paulino.
O, od razu lepiej. Mamy donos na ciebie tutaj. Ponoć, słuchaj, wymigujesz się od pewnych bardzo sympatycznych zajęć, nie chcesz w nich uczestniczyć ze swoją najlepszą przyjaciółką i wymyślasz mnóstwo wymówek.
Tak.
Czy...
Ewa Lajna do nas napisała. Przeczytać ci?
Niemożliwe. Tak.
Proszę bardzo, proszę o obudzenie mojej koleżanki, to już się stało. E, jednej z największych jajcar, e, jakie znam, okej. Ostatnio poprosiłam ją, żeby poszła ze mną na zajęcia zumby, ale A. Stwierdziła, że nie ma ciuchów, B. E, jak już znalazła ciuchy, to nie miała butów, C. Jak już skompletowała outfit, to powiedziała, cytuję, ja nie chodzę na tańce, bo nie znam słów.
No to słuchaj, my cię teraz uczymy słowa zumba.
Zabiję.
E, cztery, powtórz.
Trzy, cztery, listen and repeat.
E, ba.
Zoom.
Zumba.
No i już znasz.
I trzeba prawdopodobnie tam, uwaga, e, kołysać bio, no powtarzaj, biodra, dra, mi.
Biodra. Mi.
I to są już wszystkie słowa. No tam jeszcze można się też spotkać ze słowem krok, tak.
I tym, co natura dała, jak Donatan i
I tym,
Aha.
Cleo.
co natura dała, trzeba e, kołysać.
No właśnie, i to cała filozofia, słuchaj.
To wszystko.
No to kiedy, kiedy idziesz z Eweliną?
Aha, no to...
Możesz jej teraz obiecać przy całej Polsce.
Tak.
O kurczę. No to dobra, Ewelina, to możemy iść dzisiaj.
A, widzisz, załatwione.
Bierzesz ją na plecy, jak nie ma butów i e, załatwiamy sprawę, okej?
Ale mnie zrobiła, chciałam się znowu wymigać.
Ale teraz to już wszyscy wiedzą i rozumiem, że jak nie pójdziesz, to my do ciebie potem cię odwiedzimy i naprawdę zrobimy ci zumbę w domu.
Wstyd będzie.
Dobrze?
Dobra, <laughs> okej.
Poranek numer jeden w Polsce.